Dzień dobry, spotykamy się przed świętami Bożego Narodzenia, chociaż może oglądacie ten film już po świętach. Niezależnie od tego, chciałabym, żebyśmy dzisiaj zajrzeli do tej najważniejszej księgi, tej księgi ksiąg, czyli do Biblii. I poszukamy tam fragmentów, w których zapowiadane jest narodzenie Mesjasza, zapowiadane jest narodzenie Jezusa Chrystusa. Zacznijmy jednak od paru punktów wstępnych, bo oczywiście tych zapowiedzi, tych proroctw będziemy szukać w Starym Testamencie. I w całym Starym Testamencie jest ponad trzysta wzmianek o Mesjaszu i te zapowiedzi, te proroctwa wypełniły się w Jezusie. Warto powiedzieć też, że Stary Testament powstawał przez niemal tysiąc lat, a spisy, spisywanie Starego Testamentu zakończyło się około czterysta pięćdziesiąt lat przed Chrystusem. Dodatkowo dwieście pięćdziesiąt lat przed Chrystusem dokonano tłumaczenia ksiąg z języka hebrajskiego na język grecki i to tłumaczenie tak potocznie nazywa się Septuagintą. Proroctw dotyczących Chrystusa jest dużo. Tych, które mówią o narodzinach Jezusa, też jest kilka, ale żeby nie było za długo, to wymienimy cztery, myślę, że cztery takie najbardziej oczywiste, no i też takie, które będzie łatwo tutaj zinterpretować. Jako pierwszy Księga Rodzaju trzy piętnaście, czyli rozdział trzeci, piętnasty werset. Cytuję. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie i niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. To są słowa oczywiście wypowiedziane przez Boga do węża tuż przed wygonieniem ludzi z raju. Już wówczas Bóg wiedział, że nadejdzie taki dzień, kiedy potomstwo niewiasty wygra walkę z szatanem. I tu nie chodzi o sam fakt tego zwycięstwa, bo tu możemy właśnie dyskutować, czy ono już do niego doszło, czy jeszcze nie doszło, czy, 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 czy no właśnie, czy doszło, czy nie doszło. Chodzi, chodzi raczej o słowa potomstwo niewiasty, które sugeruje, że potomstwo to będzie pochodzić tylko z kobiety. Bo zauważcie, że to wyrażenie jest nietypowe jak na Stary Testament, dlatego że w Starym Testamencie, zwłaszcza w genealogiach Starego Testamentu, podawani są ojcowie i synowie, a nie matki. Ten fragment naprawdę się tutaj na tym tle wyróżnia. Drugie proroctwo, po które sięgniemy, to Księga Izajasza, rozdział siódmy, werset czternasty. Dlatego Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna i nazwie go imieniem Emmanuel.
Użyte tutaj jest w języku hebrajskim słowo alma i ono oznaczało młodą kobietę zdolną do małżeństwa lub młodą mężatkę. I oczywiście niektórzy sugerują, że słowo nie musi oznaczać dziewicy w taki sposób, jak my to dzisiaj interpretujemy. Jednakże tłumacze na przykład Septuaginty w tym przekładzie greckim interpretowali almę jako dziewicę, ponieważ to słowo przetłumaczyli na partenos, które właśnie w Grece oznaczało dziewicę. Trzeci fragment zacytuję z księgi Jeremiasza dwadzieścia trzy pięć, czyli dwudziesty trzeci rozdział, piąty werset. Oto nadejdą dni, wyrocznia Pana, kiedy wzbudzę Dawidowi odrość spra- sprawiedliwą. Będzie panował jako król, postępując roztropnie i będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość na ziemi. Ten fragment wskazuje, że Mesjasz ma być potomkiem Dawida. Nawet takie przekonanie było wśród Żydów. W pismach talmudycznych pisali, że Mesjasz będzie synem Dawidowym. I ostatni fragment, czyli czwarty, zajrzymy do proroka Micheasza, rozdział piąty, werset pierwszy. Ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Betlejem zatem miało stać się miejscem narodzin Mesjasza. I wypełnienie tych proroctw znajdziemy oczywiście w tekstach ewangelicznych, na pewno je doskonale znacie, będziecie na pewno je czytać w Wigilię, będziecie słyszeć w kościołach w święta Bożego Narodzenia. Czytamy tam wprost, tak, że Jezus narodził się z dziewicy, że był potomkiem Dawida, że urodził się w Betlejem. Wiemy dość doskonale, że te proroctwa nie zostały wymyślone po spisaniu Ewangelii, bo Stary Testament powstał dużo, dużo wcześniej. A jeśli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o historyczności w ogóle Jezusa jako, jako postaci, to zapraszamy oczywiście na, na nasz portal kontra gentiles kropka p l. Tam znajdziecie kilka artykułów na ten temat. Wszystkiego dobrego na święta. Koniecznie w tym czasie zajrzyjcie właśnie do, do Pisma Świętego. Niech te fragmenty o tym, że, że Bóg się narodził, będą dla Was dobrą nowiną. Niech Wam wcielony Bóg błogosławi. Do usłyszenia. Małgorzata Madej.